Siema, witam Was jak zwykle Wasz ulubiony żnb na robotnym. Dziś będzie taki trochę odcinek techniczny, a mianowicie pokażę Wam, jak przygotować beczkę dębową i zalać na nią trunek, aby wszystko dobrze przebiegł cały proces i żeby otrzymać wyśmienity, zacny napitek. Także zapraszam do oglądania. Yo! Pierwsze co, to oczywiście rozpakowujemy naszą beczułkę. Drugą rzeczą będzie wkręcenie kranika do otworu, który jest z przodu i którym będziemy później nalewać do buteleczek bądź do kieliszeczków nasz trunek z beczułki. Należy zwrócić uwagę na to, żeby kranik był wkręcany dość równomiernie, żeby później nam już nic nie przeciekało. Gdy kranik został już wkręcony i ładnie działa, możemy naszą beczułkę postawić na takiej oto podstawce, która została dostarczona nam razem z beczką. Kolejnym krokiem będzie wlanie w tą dziurkę, która jest na samym szczycie naszej beczki, wody o temperaturze około 70 stopni, by uszczelnić od środka naszą beczkę. Najlepiej zrobić to przez jakiś lejek. I tak jak mówiłem, uzupełniamy bekę wodą, która ma 70 stopni ciepła. Jeżeli beczkę zostawimy bez trunku, ona się oczywiście nam rozeschnie, więc całą operację trzeba jakby powtórzyć po raz kolejny. No i należy pamiętać, że beczka przechodzona traci swoje walory. Ja zazwyczaj za pierwszym razem nalewam trunek na około 3 tygodnie, później na około 1,5 miesiąca, później na pół roku, później na około po roku powinniśmy uzyskać piękny, prawda, taki dębowy kolor naszego alkoholu. Tak przygotowaną beczkę nie szpuntujemy, tylko przykrywamy ściereczką i odstawiamy na 24 godziny. Po 24 godzinach wylewamy z beki wodę. Proszę bardzo, woda już troszkę zabarwiona, wygląda jak mocz, ale w ten sposób beczka została przygotowana do nalania trunku alkoholowego. Po opróżnieniu naszej beczki z wody nalewamy właściwy trunek. Ważne, żeby beczka została zalana w całości, gdyż wtedy nie będzie przeciekać. Po prostu się nie rozeschnie. Proszę Państwa, to będzie wspaniały napitek. To jest beczka 10-litrowa, więc muszę dwa takie baniaczki z alkoholem wlać do niej.
Ważne też, by sprawdzać co jakiś czas smak naszego alkoholu będącego w beczce. Chodzi o to, żeby po prostu nie stał się zbyt gorzki. Na końcu wbijamy mocno szpunt i beczka jest jakby przygotowana do stania. Ale jeszcze jeden dobry zwyczaj, o którym powiem za chwilę. Więc nim zostawimy naszą beczkę do leżakowania, bardzo dobrym zwyczajem jest, prawda, przemalowanie beczki zwykłym olejem jadalnym, co zabezpieczy jeszcze bardziej drewno przed wysychaniem oraz przeciekaniem naszego przecież wspaniałego, drogocennego alkoholu. Ja to, jak widać, robię takim pędzelkiem. Od razu widać, jak fajnie drewno zostaje zabezpieczone. Oczywiście robimy to z każdej strony, z przodu i z tyłu. Jak widzicie, alkohol na mojej beczce już zostaje poddany leżakowaniu. Muszę Wam powiedzieć, że taki właśnie trunek, który później zostaje pity z takiej beczki, to jest coś naprawdę wspaniałego, wyśmienitego i żadne tam wiórki dębowe opiekane czy coś nie umywają się z tym, co uzyskamy właśnie po beczce. Gdyż beczka oddycha i nadaje naprawdę taki wspaniały, szlachetny smak temu, co uzyskamy potem. Aby mojej psocie nadać jeszcze lepszego, takiego wyrazistego smaku, robię taki zaczyn z wanilii i z małą kroplą alkoholu, który później po jakimś czasie, nie wiem, tygodniu czy dwóch, dodaję do beki. I wtedy jak to się wszystko razem wymiesza, to proszę Państwa, niebo w gębie. Laskę wanilii rozkrajam, tnę na takie mniejsze kawałeczki, prawda? A środek wymuskuję i wrzucam do takiej fioleczki, którą potem zaleję alkoholem. O, proszę Państwa, to wszystko drogocenne. Nie może nic się zmarnować. Bo teraz wiecie, po ile jest wanilia. Jakieś chore pieniądze. Oczywiście skórek nie wyrzucam, tylko również dodaję do środka, do naszego zaczynu. Wszystko się przyda. Nasz aromacik korkujemy, mieszamy i tak jak mówiłem, odstawiamy gdzieś na tydzień bądź 2 tygodnie, żeby się wszystko przegryzło. Jak mówiłem wcześniej, po tygodniu, dwóch nasza zaprawka już jest gotowa i dolewamy ją do stojącego alkoholu.
Oczywiście pozostałych wytłoczyn nie musimy od razu wyrzucać. Możemy ponownie je zalać alkoholem i ponownie postawić na 2 tygodnie. Znowu się zrobi nam zaprawka i znowu możemy wzbogacić smak naszego alkoholu, który stoi na bece. Automatycznie kolor już się sam robi. A tak wygląda gotowy produkt zlany z beki. Widzicie, jaki cudowny bursztynowy kolor. Tym razem jest to rumsztyk przedni. Mam nadzieję, że jak sobie sami zrobicie, zobaczycie, jaki to jest wyśmienity smak dębowego alkoholu.
Jeżeli macie upędzone tak około 10 litrów takiego czystego alkoholu, bądź macie jakieś dobre źródełko, skąd można je zachachmęcić, proponuję właśnie kupić sobie taką bekę 5-10 litrową i ten czysty alkohol wlać do niej, a po jakimś czasie otrzymacie naprawdę coś wspaniałego, będziecie zachwyceni tym napitkiem oraz wasi znajomi. Także zapraszam do oglądania kolejnego żnb.